Na 21. Targach Nieruchomości obecnie jest ponad 60 wystawców. Są to w głównej mierze deweloperzy szczecińscy, czyli prezentujący oferty z rynku pierwotnego. Są również biura nieruchomości, biura pośrednictwa nieruchomości, ale również branże poboczne, czyli doradcy kredytowi, banki oraz branża wykończenia wnętrz. Dlaczego warto przyjść na targi? No przede wszystkim oszczędzając swój czas. Tak jak powiedziałam wcześniej, z racji tego, że jest to skupione w jednym miejscu i czasie, można zamiast chodzić od biura do biura, przyjść w jedno miejsce, zebrać interesujące oferty, porozmawiać też bezpośrednio z przedstawicielami biur sprzedaży poszczególnych deweloperów czy biur pośrednictwa nieruchomości i w tym momencie, mając już przegląd przez pełną ofertę rynku, zdecydować, które mieszkania, które nieruchomości nas interesują.
Realia są takie, że zdecydowanie lepiej sprzedają się mieszkania mniejsze i tańsze, no ale coś za coś. Myślę, że jak rynek przetrwa jeszcze najbliższy rok, 2 lata, to będzie już powolutku odbicie i zacznie się ożywienie gospodarcze na rynku. A to myślę, że da jakąś dobrą prognozę na to, co na dzień dzisiejszy zostało zatrzymane, to sprawa tej jakości życia, bo od dłuższego czasu jednak obserwujemy, że coraz mniejsze mieszkania są kupowane, a to powoduje, że te standardy życia są obniżane obecnie.